Lubicie ten klimat? A, dobra, wiecie co, uwielbiam te klimaty i z tego wszystkiego zapomniałem się przywitać. Dzisiaj kolejny odcinek. Taki trochę inny, dawno nie było. Cofamy się znowu do lat dziewięćdziesiątych, do naszych ulubionych czasów, znaczy moich ulubionych chłopaków zresztą też. Co dzisiaj będzie? Dzisiaj tematem będzie to, jak wyglądała sprzedaż Fiatów i Daewoo w latach dziewięćdziesiątych i co można było kupić, oddając na złom stary samochód. Co my tu mamy? Witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Co stoi w tym garażu? Ciekawe, czy ktoś z Was zgadnie. Pewnie widzieliście na miniaturce, ale co? Możemy otwierać. Samochód po dziadku, prawda?
Tak, po dziadku.
I co ciekawe, w dziewięćdziesiątym dziewiątym e, kupił go, oddając swój stary samochód na złom, prawda?
Tak, dokładnie tak było.
I to jest... Dzisiaj będzie ogień, mamy Fiata Uno Fire. Przy czym Fire to nie jest e, od ognia, tylko od e, bezpośredniego wtrysku, od kilku innych rzeczy. Rozwiążcie w komentarzach, co znaczy Fire, Fire. Dobra, samochód od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku zrobił niewiele kilometrów. Ile on dokładnie ma?
czterdzieści pięć tysięcy, coś koło tego.
czterdzieści, czterdzieści pięć tysięcy, czyli niecałe dwa tysiące rocznie. Tak mniej więcej.
No, od ostatnich dziesięciu lat jest dość, powiedzieć, delikatnie używany.
Dobrze. Dziadek, gdzie go kupił? Tutaj widać po car serwisie na pierwszego sierpnia, czy tam tylko serwisował?
Yy, niestety nie mam takiej informacji, nie wiem, gdzie on go kupił. Yy, ja już po prostu dziadka poznałem, jak już był właścicielem tego samochodu. Teścia dokładnie.
Aha, dobrze. Czyli teść, dziadek w, zostaje w rodzinie. Dobra. Samochód wygląda ciekawie, klimatyczne garaże. Mogę wyjechać nim?
Proszę bardzo.
Zapewne trzeba akumulator podłączyć. O, klemka. Zamykamy. Akumulator był podładowany, więc zakładam, że się uda. Uwaga. czterdzieści trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt dwa. Mamy cztery trzy, mamy dwójki.
Chodź, Artur, pokażesz, jak wygląda niezniszczone wnętrze. czterdzieści trzy tysiące robi absolutnie wrażenie. Ale zobaczcie, z Fiatami jest tak, że mimo tego, że był garażowany, to ruda go i tak dopadła. Niektórzy twierdzą, że Fiaty rdzewiały już na placu w fabryce, no i myślę, że trochę w tym prawdy jest. Mogliśmy podjechać drugą stroną, druga strona wygląda zdecydowanie lepiej. Taka trochę lepsza wersja, albo te zderzaki były domalowane. Oryginalne kołpaki, nakładki. Prawdziwy klimat końca lat dziewięćdziesiątych. Fiat Uno był produkowany na Śląsku. Uważaj na rynnę.
O, rynna.
Oryginalne tablice. Starszy pan był pierwszym właścicielem, ostatnim właścicielem. Za chwileczkę trafi do nas. Trafi pod opiekę Czarka. Czarka znacie, to ten mały dzidziuś, który był na ostatnim filmie przy Polonezie Traku. Co mogę więcej powiedzieć?
To ja bym chciał się ciebie zapytać, co jeszcze następnego się trafi? Jak dobrze pamiętacie, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku ja już nie zdawałem prawa jazdy na tym samochodzie, bo już weszły Fiaty Punto jedynki, ale doskonale pamiętam, tak jak Robert wcześniej wspomniał, w tamtym, e, dokładnie roku, e, na placu w Car Service stały samochody typu Fiat sto dwadzieścia sześć, Fiat sto dwadzieścia pięć. Ludzie je oddawali właśnie po to, żeby wyjechać z salonu takim właśnie nowym Fiatem, czy to jeszcze wtedy maluchem. A że my dokonujemy takich nietypowych rzeczy, jest ten samochód doskonałym przykładem. Zapytajcie, czemu nie wozi pizzy czy czegoś innego, no dla nas jest to jakiś tam zawsze sentyment. Dzięki właśnie Robertowi takie auta przetrwają, myślę, że jeszcze wiele, wiele lat.
Dobrze.
A czy to jest bezklapkowiec?
Tak, to jest bezklapkowiec, ale muszę Cię, Artur, zmartwić. Wszystkie Uno były bezklapkowe. Dobra, my się pakujemy, spisujemy umowę, opowiemy Wam jeszcze dalej o tych wszystkich perypetiach, jak to wyglądało. Generalnie było tak, że już od dziewięćdziesiątego siódmego roku zarówno D U, jak i Fiat oferowały bardzo dużą zniżkę do trzech tysięcy na zakup nowego samochodu w przypadku złomowania starego lub zostawienia w rozliczeniu jakiegoś samochodu. Ważną rzeczą jest to, co Wam chyba myślę, że warto powiedzieć. Zobaczcie, jak wyglądały wtedy złomy z samochodami. Uwierzcie mi, że Syrena, duży Fiat warte były wtedy kilkaset złotych. Powiem więcej. Syrenę, sam kilka syren kupiłem za flaszkę. Wyciągało się z nich kilka ciekawych elementów. Resztę nawet nie opłacało się oddawać na złom, bo cena złomu wtedy była naprawdę niewielka. Zatem wtedy na niektórych złomach stało po kilkadziesiąt syren, bo one nic nie były wtedy warte. Nikt nie chciał już się tym jeździć. To był absolutny, nie wiem, szczyt wstydu jeździć syreną. To znaczy, że byłeś takim nieogarem, nie potrafiłeś sobie radzić w życiu. Znam tylko kilka osób, które w tamtych czasach kupiły sobie syrenę. Zresztą ja już chyba opowiadałem, jak Piotrek Burchardt, obecny naczelny Autoświat Classic, dziewięćdziesiąt, końcówka lat dziewięćdziesiątych, czy początek, nie, przepraszam, początek dwutysięcznych, kupił syrenę, którą chciał odrestaurować. No i kupowaliśmy różne części do tego samochodu i na jednym ze złomów e, Piotrek wy, e, wykręcał jakieś elementy do swojej syreny i złomiarz, który podszedł i tak patrzył na niego z pogardą, mówi, ale na serio odrestaurowuje pan syrenę? On mówi, no tak, odrestaurowywuję. Odkręca jedną śrubę. Nie, ale syrenę pan odrestaurowuje? No tak, syrenę. Syrenę ktoś rozrestaurowuje. I dalej kręci, i dalej kręci, po czym odkręcił, daje mu tą część, ale to będzie pan tą syrenę odrestaurowywał. Ludziom się naprawdę nie mieściło w głowach, że ktoś może chcieć, ktoś może mieć sentyment do tego samochodu. Wtedy kosztowały one niewiele. Dzisiaj cena syren, zaraz Wam pokażemy, poszła bardzo mocno w górę. My tych syren mamy kilka w muzeum i o niektórych pewnie zrobimy program. Dzisiaj ruszamy dalej, bo mamy jeszcze kilka ważnych rzeczy do zrobienia. Fajny samochód, fajne radio Elta. Takie absolutne największe badziewie, jakie było w tamtych czasach. Dzisiejsze Chińczyki, to powiem Wam, to jest dużo wyższa technika. To było takie badziewie, że to nawet nie działało za bardzo długo, ale okej. Dziadek nie potrzebował. Samochód przez większość życia stacjonował na Szczęśliwicach, czyli tak naprawdę mogłem go często spotkać. Ja na Szczęśliwicach mieszkam już dwadzieścia kilka lat, więc podejrzewam, że większość czasu, kiedy ten Uniak tu jeździł, to mogłem go spotykać, pewnie nieraz go widziałem. Ja jestem bardzo zadowolony. E, powiedzcie nam, czy chcecie zobaczyć, jak będziemy, e, jak zmieni się ten samochód od zwykłej polerki, zwykłego mycia. Te zaprawki, które są do zrobienia na tym samochodzie, sprawiają wrażenie, że to nie jest nic wielkiego.
I wydaje mi się, że ten samochód, przepraszam, i wydaje mi się, że ten Fiat Uno będzie bardzo fajnym fragmentem naszej przyszłej wystawy. Jedziemy na stację benzynową, ponieważ rezerwa jest bardzo, bardzo głęboka, a właściciel, czyli wnuczek, powiedział, że te paliwo, które tutaj jest, ma dziewięć lat, więc tak się zdziwiłem, że ten samochód tak łatwo zapalił. Kontynuujemy naszą podróż sentymentalną w czasie. Jedziemy po coś, co wtedy miało wartość wyłącznie na złomie. Dzisiaj niektórzy twierdzą, że nadal tak jest. Aby pokazać Wam, jak wyglądały tamte czasy, to musimy to zrobić. Jedziemy, jedziemy po syrenę, którą wtedy często oddawano na złom. Ruszamy. Oczywiście Lublin. W tamtych czasach powiedzmy, że był to Lublin dwa i takie samochody wtedy zabierano. Dobra, ruszamy, bo już jest późno. Wiosna, piękne okoliczności przyrody i królowa poboczy. W latach dziewięćdziesiątych zalegały masowo na parkingach i akcja Fiata i D U zrobiła porządek. Za taką syrenę wtedy można dostać było trzy tysiące, może nie na złomie, ale trzy tysiące rabatu na zakup nowego samochodu, tak jak na przykład na to Uno, które przed chwileczką widzieliście. Nie jest źle. Samochód musiał być kompletny, w miarę. Dostawał, wywoziło się to na złomowisko, dostawało się kwit o wyrejestrowaniu samochodu i z takim dokumentem szło się do salonu D U bądź też Fiata. Na podstawie tego można było dostać zniżkę i kupić sobie właśnie takiego Fiata Uno i poczuć się jak prawdziwy kierowca. Syrena nigdy nie była samochodem poważanym, a druga połowa lat dziewięćdziesiątych to była Taka, to był taki najgorszy okres, jeżeli chodzi o te samochody. Zalegały masowo na parkingach, nikt tym nie chciał jeździć. Pamiętam, że wtedy taka normalna cena za syrenę to było w okolicach flaszki, dwóch, a czasami jak ktoś to za, nawet za piwo można było. Ja pamiętam, kilka takich samochodów udało nam się wyrwać, dlatego wtedy bardzo dużo osób zdecydowało się złomować taki samochód, który nie miał wartości, a nagle można było stać się właścicielem prawdziwego samochodu. Te dwa samochody to jest coś, co zdarzało się na naszych parkingach. Takich syren zalegało bardzo dużo. Zobaczcie, jakie fajne urządzenia były do sprzątania syren. Na specjalnych targach, na różnego rodzaju wystawach pokazywano dźwigi do, za-, do zabierania samochodów. A takim samochodem, który najbardziej się kojarzył z zaleganiem na parkingach, była właśnie syrena. Syreny kończyły masowo na różnego rodzaju złomowiskach, ale nie wiem, czy wiecie, w Toruniu były specjalne zawody w rallycrossie i zawodnicy ścigali się syrenami. To był wtedy najtańszy sposób, aby stać się, można powiedzieć, zawodnikiem rallycrossu. Pamiętam przy okazji jakiejś imprezy w Toruniu, oczywiście z lotu tuningowych samochodów, bo to była stolica polskiego tuningu, tych samochodów zjechało się bardzo dużo i zobaczcie, jak one malowniczo wyglądały podczas wyścigu. Dobra, kończymy gadanie, zabieramy się za załadunek królowej na lawetę. Zobaczcie, klasyczne zabezpieczenie koła zapasowego. Wrzuciłbym do bagażnika. Pokaż, Artur, jak wygląda bagażnik. Hej! Ale może będzie w bagażniku. Nie, nie będzie w bagażniku. Ale będzie jechało w okolicach syreny.
A taki ładny był. Dobra. To to zapniemy sobie tu, bo innego miejsca nie widzę. A jeszcze zderzak jest i... Kto pamięta, na jakim filmie to było? Oprócz naszego oczywiście. Pięknie ptaszki śpiewają. Niestety nie ma akumulatora, bo wtedy znalazłbym chociaż jeden plus. Uczyłem się jeździć syreną i mam dlatego duży sentyment. Osobiście mam syrenę R dwadzieścia ciągle rozgrzebaną, takiej jeszcze nie mam. I całe szczęście czegoś takiego nie potrafię znaleźć celu, ale dzisiaj potrzebowaliśmy dla zilustrowania Wam tej przepaści, jaka była pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Oddawanie starych syrenek na złom i kupowanie fajnego Fiata Uno, Sieny czy innego modelu w salonie Fiata. Nie wiem, co powiedzieć. W lesie jakoś tak te śpiewające ptaszki, to wszystko sprawiało wrażenie, że jest tak ładnie, przytulnie. Zostawialiśmy rdzawy ślad po sobie. Nie wiem, czy to w ogóle można nazwać, ale zobaczcie, co tu się dzieje. To są właśnie legendarne blachy syreny. Niektórzy mówią, że w szpinaku było więcej żelaza niż w rudzie stali, z której otrzymywano później blachę do produkcji syren. Ale okej, dobra. Kupiliśmy to. Znaczy nie, ja tego nie kupiłem. Nie kupiliśmy, tylko Bartek kupił. Ja już mu mówiłem, że jak sobie wieczorem siedzi przy piwku, to żeby napisał, żeby na butelkach, na trzeciej napisał, od tego piwa nie kupujemy już nic, nic nie negocjujemy. Ja myślę, że to musiało być po trzecim piwie. Próbowałem szukać plusów. Akumulatora nie ma, więc tego już nie ma. Ten samochód, o wiecie, powiedziałem na syrenę samochód, będzie bardzo ciekawym eksponatem. Coś mi wpadło w oko. A w ogóle to nie mówiłem wam, bo my nagrywamy ten odcinek trzynastego w piątek i to może nas trochę usprawiedliwiać. Okej.
Zróbmy taki mały challenge. Jeżeli dziesięć, dobra, dwadzieścia osób dołączy się do naszego Patronite'a, bo wiecie, mamy Patronite'a i chociażby po piątaku da, to my ją uruchomimy i zrobimy film, jak jeździmy tą syreną. No, jak działa silnik, jak coś tam robimy. Pamiętajcie, dwadzieścia osób, wiecie, dla was to pięć złotych to nie jest dużo, <clears throat> a będziecie mieli polewkę, a my będziemy mieli motywację do tego, żeby zadziałać. Możecie oczywiście więcej, ale generalnie taka mała motywacja by się przydała, tak żeby chociaż można było kupić te trzy piwa podczas odpalania tego samochodu, bo na trzeźwo to chyba, powiem po raz kolejny, nie rozumiem. Tak ta rdza się sypie. To jest, to było bardzo głupie, ale wy zauważyliście, ostatnio wiele osób pisało przy okazji barketty, że bez sensu zakup i w ogóle, a się okazało, że te pieniądze wydane na barkettę zaowocowały innymi rzeczami, które ludzie się zgłosili. Być może jedziemy zaraz po kolejną barkettę w przyzwoitej cenie. I tak naprawdę w naszym fachu nie ma pieniędzy, które są wyrzucone w błoto. Generalnie wszystkie są w błoto, ale jakbyśmy chcieli przeliczać, to w tym samochodzie jest kilka detali, które do czegoś się mogą przydać. Mają bardzo fajne tablice W A S. Mamy na jednym Polonezie W T F, takie tablice, to po angielsku, a tutaj były W A S. Was ist das? No właśnie. I tym optymistycznym akcentem widać ten entuzjazm, który ze mnie tryska. Kończymy dzisiejszy odcinek. Przypominamy o tym, żebyście nas subowali i żebyście komentowali. Cześć.